Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzicie, jesteśmy dzisiaj w Piggy, budowanie mapy, część druga i buduję właśnie Vito i Bella House. Tak wygląda to z zewnątrz, zobaczcie, użyłam żółty kolor, ponieważ nie ma tutaj złotego, ale myślę, że budynek i tak wygląda podobnie do właśnie tego w realu. No i tutaj powiększyłam ten placyk przed właśnie budynkiem. Postanowiłam tak zrobić, dlatego że jak nas się pojawi tutaj mnóstwo, to nie będziemy mieli dla siebie miejsca, więc teraz już myślę, że wystarczy. Z tej strony są autka, no bo tak podobnie w realu jest. No i tutaj posadziłam drzewka. Drzewek akurat tutaj nie ma, ale myślę, że to ładnie będzie tutaj wyglądało. No i taka prawda, że najpierw postawiłam drzewa, później się zorientowałam, że przecież drzewa no nie rosną na betonie, więc później po prostu pomalowałam ten beton tak na zielony, więc wygląda, jakby to była trawa. Po prostu poszłam na łatwiznę. Jak widzicie, drzwi są pierwsze już osadzone, są to drzwi ze złotą czy żółtą kłódką, aby pasowały właśnie do tego przodu. Tutaj jeszcze są jakieś tam niedociągnięcia, niedokończenia, ale ja to zrobię jeszcze poza odcinkiem, więc wchodzimy do środka, pokazuję Wam, co zrobiłam poza odcinkiem. I zobaczcie, wymieniłam te meble, bo jak pamiętacie, tu na ścianie było całkiem co innego, tutaj nie było nic, więc dodałam tutaj kasę i tutaj też dodałam jakby takie chesty. Te takie meble zmieniłam im kolor, pamiętam, usunęłam jakiś tam stół, ale dodałam coś innego, więc tak wygląda po prostu strefa ta sklepowa, czyli Bella Style i Vito Shop. Tutaj jest zrobiona szatnia, jak widzicie, patrzcie, patrzcie, nie ma tutaj żadnej dziury ani nic takiego, więc tak wygląda szatnia. Tutaj mamy te nasze drzewo, no i tutaj jest strefa właśnie ta taka już gastronomiczna się zaczyna, czyli tutaj sobie siedzimy właśnie. Więc zobaczcie, no tak to wygląda. Tutaj regał powiększyłam, bo był taki jakiś niski. No i tutaj też, słuchajcie, zrobiłam tę część właśnie też tak poza odcineczkiem. Tutaj może Wam pokażę. To jest kuchnia. No i tak naprawdę w realu jeszcze jest tutaj ściana, ale ja już połączyłam te jakby pomieszczenia ze sobą. No i tutaj jakby co, <laughs> jest lodówka, tutaj nic nie stoi, bo może coś innego tutaj się kiedyś pojawi. Phoebe mnie właśnie odwiedziła. No i tutaj jakiś blok mi się, widzę, postawił, w sumie ja go wcześniej nie widziałam, osiemanko. No i tak to wygląda, widzicie, kuchenka, stolik i tak dalej, tak wygląda kuchnia. Na razie tutaj drzwi nie są wstawione, bo się jeszcze zastanawiam, czy naprawdę one tutaj będą, czy na pewno one tutaj będą, te właśnie z kłódkami. Zobaczymy, po prostu nie chciałabym, żeby mi tych drzwi z kłódkami zabrakło. I tutaj jest, słuchajcie, jedna toaleta. Ta toaleta jest taka bardzo ciasna, też na razie nie ma drzwi, a tutaj jest troszeczkę większa. No oczywiście pralki jakby co Vito i Bella House nie ma, słuchajcie, ale tak chciałam postawić coś łazienkowego, żeby nie było pusto po prostu.
No i tutaj też właśnie będą te drzwi, ale słuchajcie, wszelkie drzwi, jakieś przeszkody i tak dalej, i chowanie tych kluczy, dynamitów i tak dalej, będę robiła poza też odcinkiem, już przed samym nagraniem z wami tego, jak wy byście mieli przechodzić tą mapę. Chciałabym, żebyście wy przechodzili ją razem z Vito. No więc rzecz jasna, ja nie będę tego ukrywać teraz tutaj na nagraniu, no bo to jest bez sensu, bo wy będziecie znali te miejsca, więc po prostu musi być niespodzianka. No i takie wiecie, takie tajemnice ogólnie. No więc tak wygląda dół. Idziemy teraz na górę, pokażę wam, co zrobiłam na górze. I tak to właśnie wygląda. Na wejściu do strefy tej rozrywkowej, na samą górę jest taka mega kolorowa tapeta, więc żeby mi poszło po prostu szybciej, to ja byle jak po prostu kolorowałam te bloki i tak one wyglądają. Tutaj jest strefa podglądacza, więc ja ją tutaj teraz będę budować. No i słuchajcie, tutaj już wam pokazuję. Pokolorowałam już ściany, dobudowałam ściany. No i one tak wyglądają właśnie. Tutaj będzie strefa taka jaskiniowa, tutaj będzie taka kinowa. No i prawda jest taka, że czerwony jest na dole, bo jest właśnie dywan. Natomiast jak gdybym miała zachować naprawdę te kolory, odwzorować w 100%, to musiałabym te pokolorować, czyli sufit na dole będzie czerwony, a to jest bez sensu, więc zrobimy, słuchajcie, tak. I tak samo tutaj będzie właśnie fiolet na ścianie, a nie na podłodze. No i tutaj powstała już jedna ściana. O, tu jeden blok w ogóle dziura, nie wiem czemu. Jedna ściana. No i tutaj zaraz będziemy po prostu wykańczać, a też poza odcinkiem ja zrobiłam sufit. Sufit jest, słuchajcie, przeszklony, a tylko tutaj takie jakby cztery rzeczy, <laughs> cztery takie cosie są, żeby po prostu trzymać ten sufit, a to jest moje rusztowanie, więc ja sobie je teraz usunę. No i słuchajcie, te bloki tam, one są nadal żółte, tylko właśnie w połączeniu właśnie z tym niebieskim szkłem dają zielony, więc jakby co, jakby ktoś się zastanawiał, to tak właśnie uprzedzam, że tak jest. No i usuwam te moje rusztowanie, które nie będzie już mi potrzebne. Aha, i tutaj oczywiście jeszcze musimy zrobić podłogę. Okej, i tak to wygląda, więc spoczko. O, tutaj jeszcze zapełnię tą dziurę. No i dobra, można wtedy zaczynać. No i dobra, tutaj słuchajcie, są takie bloki. Tutaj możecie sobie fajne rzeczy właśnie ustawiać. I tutaj też jest taka mała jakby ścianka, tu możecie kolorować różne rzeczy, układać i tak dalej. Te pomieszczenie w realu jest naprawdę większe, natomiast ja już nie mam tutaj miejsca na tyle, więc szukamy coś takiego, co by się przydało. O, to sobie użyjemy, bo to jest fajna sprawa. Tu są takie specjalne Nie, dlaczego ja tego nie widzę, że to nie jest tą stronę w ogóle? Plusik.
Okej. No i dobra, tu będzie taka specjalna ściana. Ja nie będę wam wszystkiego zdradzać, co, dlaczego tak jest, bo wy po prostu jak pójdziecie tam, to zobaczycie, bo chciałabym, żebyście też mieli takie zaskoczenie jakby. Dobra, może te kraty, bo to jest taka strefa, wiecie, bardzo kreatywna do budowania i tak dalej, więc po prostu takie kraty sobie użyjemy, ale właśnie moje pytanko, czy później można je pokolorować, bo jeśli tak, to będzie epicko. Ja, słuchajcie, zbuduję może tutaj jakąś bazę, bo wiem, że wy lubicie budować bazy właśnie w Vito i Bella House i ja też sama kiedyś, jak mieliśmy właśnie te spotkanie z widzami na oficjalnym otwarciu, no to też zbudowałam z, chyba była większość dziewczyn, nie wiem, czy był jakiś chłopak, nie pamiętam, w mojej jakby grupce. No i słuchajcie, zbudowaliśmy właśnie taką bazę i się schowaliśmy do niej, a później <laughs> oni nas musieli szukać. Totalnie nie wiedzieli, gdzie my jesteśmy. Udało nam się po prostu tak dobrze schować. Więc wygląda to tak. Teraz kosz. Okej. Pyk. I to będą jakby nasze okna. Jakby ktoś tam nie wiedział, co ja teraz buduję. No i dobra, i zrobimy tak, tylko że ja muszę stąd, o, wyjść. Dobra. No i niech wygląda to tak. Okej, na razie niech wygląda to tak. Sufity są dość duże, trudno, trudno. Tutaj są też takie różne tapety, obrazki i tak dalej, więc tak naprawdę fajnie jakby coś się działo na ścianach. No ale trudno, tym się zajmę może poza odcineczkiem, coś może mi wpadnie jeszcze do głowy. Ja jeszcze koniecznie muszę sobie to tutaj pomalować, bo bardzo mnie to denerwuje, <laughs> że pomalowałam to niechcący na żółty. No i teraz będzie podglądacz właśnie i czy ja znajdę tutaj jakieś fajne bloki do tego, żeby właśnie to użyć. Nie da się tego zrobić tak fajnie, jak jest w właśnie house'ie, ale trudno. I tutaj trzeba naprawdę obrać inną taktykę, słuchajcie, bo się nie da niestety. Więc to będzie taki niezły parkurek. Trochę mi to przeszkadza, jak one teraz tutaj chodzą. Serio mi to przeszkadza, bo nie widzę, gdzie stawiam te bloki. Dobra, muszę to przetestować, czy ja dobrze myślę w ogóle. Tu się da. Dobra, tu się da. Okej, i tutaj też się da jakby co. Więc kolejne bloczki muszę tak właśnie popostawiać, bo to one muszą się piąć do góry po prostu. I teraz ostatni bloczek to będzie tutaj. Pyk. No i super, bo tak naprawdę teraz ostatni i czy tylko tu się da wskoczyć? Da się. Tutaj jest, słuchajcie, strefa podglądacza, a jeszcze tutaj mamy kolorowanie, więc to zrobimy. No i czy my możemy znaleźć tutaj jakieś takie ciekawe dekoracje właśnie do tego miejsca, czy się ogólnie nie da?
Zaraz zobaczymy. To tutaj jakby co? <laughs> Żeby nie było pusto. I podglądacz jakby co, to zaraz będzie zrobiony, tylko w sumie jeszcze jedną dekorację bym tutaj ustawiła. Jaką jest jakaś pufa albo fotel, coś w tym stylu. Tu jest krzesło, to może nie. Dobra, damy ten fotel. <laughs> Nie ma tu takiego fotelu, ale nieważne, słuchajcie. Niech on będzie. Tylko ja bym bardzo chciała go po prostu pokolorować na jakiś... Nie da się? A, no to nieźle. Okej, dobra, kolejna strefa jest zrobiona. Jakby co? Dobra, lecimy teraz na kolejną stronę. To jest ta baza, więc ona niech już taka zostanie. A tutaj mamy strefę gamingową, proszę Państwa. Więc lecimy z plusikiem, lecimy z basiciem i lecimy też jeszcze z chyba takim kolorem. Dobra, i robimy, słuchajcie, ścianę. Tu się da dwa? Dobra. Okej. Usuwamy. Dodajemy. No i mamy, słuchajcie, jakby co, to są telewizory tak naprawdę. I teraz coś wygodnego do siedzenia, co by to mogło być. Nie ma tutaj takich fajnych poduch, więc trudno, więc damy takie krzesła. I tutaj jest kolor właśnie taki niebieściutki. Pyk i pyk. Ale też inny kolor i dajmy, słuchajcie, kolor... Nie wiem, z tego co chyba pamiętam to taki. Dobra, czy ja tu postawiłam ten komputer? Serio? Jak ja te krzesła postawiłam? Oh my god, nic, słuchajcie, totalnie mi dzisiaj nie wychodzi. Ja nie rozumiem siebie po prostu. Dobra. I teraz tak, pepita, niebieski, plus i tu. No i dobra, i to będzie, słuchajcie, strefa gamingowa jakby co. Lecimy do kolejnej i tutaj zaczniemy może też od wyznaczenia tej strefy, czyli musimy postawić po prostu ścianę i teraz stoły, czyli dekoracje. I teraz może znajdźmy właśnie taki ciekawy stół, chociaż i tak na nim nic nie będzie można postawić, więc to jest po prostu cudowne, że nic nie można na nich postawić. Szkoda bardzo, szkoda bardzo. To jest ciekawa rzecz. To ja to postawię tu może, słuchajcie, żeby coś się po prostu zadziało. Jakieś inne dziwne dekoracje, których jeszcze nigdzie nie dałam. O, takie coś. To już, słuchajcie, ściema, bo takich rzeczy tam nie ma, ale ja muszę coś tutaj ciekawego postawić. A, jeszcze to. Dobra, postawmy to tutaj. Dobra, okej. No, nie podoba im się to, słuchajcie. To mi się bardzo nie podoba i nazywają to magazynem, ale nie, to nie jest, słuchajcie, magazyn. <laughs> Co by tutaj jeszcze dać? A to? A co to jest? Dobra, dajmy to może tu, okej. Tak chciałabym wypełnić po prostu te miejsce. Taką szafkę może damy. A co tam? Przód tylko gdzie jest? Dobra, jest przód. Pyk.
Okej, zróbmy jakieś takie większe szafki. Jest spoczko. No i teraz jeszcze, co to jest? To mnie w ogóle zastanawia. A, śmietnik. Dobra, no to śmietnik, słuchajcie, idźmy, postawmy od razu na dole i jeszcze coś znalazłam. Coś bardzo interesującego i ja to muszę koniecznie wykorzystać, więc dobra, śmietnik będzie na samym dole, nie wiem gdzie, może on by się tutaj, słuchajcie, uchował właśnie koło tych drzew, skoro tu jest tak po prostu zielono. Dobra, niech tak będzie. Jest spoko. No i wracamy, bo ja, słuchajcie, znalazłam coś fajnego. To jest to, słuchajcie. I kolor jeszcze koniecznie czerwony. To jest, słuchajcie, maszyna do robienia popcornu i my takie coś też posiadamy właśnie w Vito i Bella House, więc zapraszamy Was też na właśnie popcorn. Tylko jest problem, gdzie by go tu postawić. Czy może tu stać? Dobra, niech będzie, koło toalet czy coś. Dobra, lecimy dalej. Okej. Czy tutaj my mamy w ogóle jakieś takie dekoracje? O, w formie kwiatka? Oczywiście. Natomiast słuchajcie, musimy ten kolor zmienić, bo czerwona doniczka to odpada. Pyk i pyk. Dobra, jest spoko. I idziemy, słuchajcie, idziemy na górę i tam będziemy wykańczać jeszcze tą górę, ale myślę, że może kolejną rzecz ja bym zrobiła tak już sama i po prostu Wam zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało. Wracam do Was po dłuższej chwili i słuchajcie, zostało mi tylko zrobić dwa pomieszczenia. Obecnie jestem w jaskini i robię w niej labirynt, bo słuchajcie, no nie mogę uzyskać tego, co mamy w realu tak naprawdę w Vito i Bella House, więc no musi być tutaj jakiś właśnie labirynt. Jest tu bardzo ciemno, czarno. Dobra, całego Wam tego labiryntu nie będę pokazywać, bo to nie ma sensu. Na dole też już jest zrobione, ale okej. Musimy przejść do kolejnego, słuchajcie, pomieszczenia, jakie muszę zrobić. W 1/3 już je zrobiłam. I to jest jedna część. Dobra, to jest zjeżdżalnia, słuchajcie, jakby co. I teraz muszę się dostać na tamtą powierzchnię, ponieważ tam muszą być jeszcze jakieś fajne przeszkody, które są w realu, więc postaram się je właśnie teraz tutaj zrobić. No i trudno, bo słuchajcie, to przeszkód jest też w Vito i Bella House, ale on jest o wiele, wiele lepszy niż to, co tutaj właśnie widzicie. Więc widzę, że jeszcze tutaj są jakieś dziury. Musimy je koniecznie wypełnić. I jak już wypełnimy to, no to myślę, że stąd już idziemy i Wam pokażę, co zrobiliśmy właśnie w tej takiej dłuższej przerwie. Schodzimy tutaj, ok, wychodzimy tędy Dobra, ach, i to są te bloki, które mi się podbudowywałam do góry, <clears throat> więc je usuwam. Tu się wchodzi do jaskini, nie jakby co. I to jest, słuchajcie, kino. Tak wygląda kino, niestety nic ciekawszego nie mogłam ustawić na ścianę, więc wygląda to tak. Tutaj jest strefa Otiva, na którą dziewczyny mówiły, że to jest magazyn. Nie, to nie jest magazyn, niestety tutaj też nie ma nic ciekawego. O, i tutaj są takie właśnie komputerki, no ale to niby są telewizor, jakby co, player czy coś w tym stylu. Tutaj, żeby coś więcej się działało i ładniej działo i więcej i ładniej to wyglądało, to możemy, słuchajcie, sobie może pokolorować jakoś tam troszeczkę podłogę, żeby było ciekawiej. Co prawda nie ma takiego koloru tam, ale słuchajcie, żeby tak się po prostu coś tam działo dla oka, to zrobimy to w ten sposób. Dobra, jest niebieski i myślę, że tutaj jeszcze moglibyśmy też coś dać na podłogę i tym razem ja dam może żółty. O, w ten sposób. Dobra, co o tym myślicie? Niech będzie tak. Coś tam się dzieje, co nie? No i dobra, słuchajcie, tutaj nie będę chyba żadnego dywanu kłaść i tak dalej. Tak to wygląda, baziorkę widzieliście, tu widzieliście, całą górę widzieliście. Ja teraz schodzę i myślę, że słuchajcie, na tym zakończę moje budowanie, bo już bardzo, bardzo i tak długo mi to zeszło. Nie wiem, ile czasu ja to budowałam, ale nie chcę mi się nawet tego liczyć. Oczywiście nie za pierwszym, a kilka razy musiałam tutaj wchodzić do gry i to budować. Prawda jest taka, że jeszcze tam są pomieszczenia i na dole i tak dalej, ale ja nie będę tego totalnie wykańczać. Zastanowię się też, czy ten spód w ogóle tej całej mapy naprawiać, czy to ma jakiś sens i tak się tam nie chodzi, tak tego nie widzicie, więc zobaczymy, słuchajcie. Ja tutaj jeszcze muszę spawnery oczywiście postawić, trzeba o tym pamiętać. No i też pigi ustawić w odpowiednim miejscu, wszystko wiem, gdzie zrobić, więc słuchajcie, no cóż, tego Wam nie będę pokazywać, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie ma to sensu. Jeśli mi zabraknie jakichś miejsc na wstawienie wielu innych przeszkód, a będzie właśnie ich mnóstwo, no to słuchajcie, coś jeszcze tam wykombinuję, coś zmienię, dobuduję, coś się wykombinuje, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że ta mapa Wam się podoba i ten odcinek. Jeśli tak, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, dzwoncie dzwoneczkiem, wpadajcie też na bellastyle.pl, bo słuchajcie, tak naprawdę na bellastyle.pl niedługo pojawią się nowe produkty i one będą, jeden produkt będzie z Phoebe, Bella i Phoebe, a druga rzecz to będzie nowy wzór, słuchajcie. A tak naprawdę jeszcze kombinuję dla Was trzeci, już jeszcze może przed szkołą się uda go wrzucić. Także zapraszam Was na bellastyle.pl, a ja słuchajcie się z Wami żegnam. No i cóż, musicie po prostu śledzić mnie na Instagramie, na YouTubie i na mojej grupie na Facebooku. Wtedy dowiecie się, kiedy będziemy nagrywać właśnie Wasze przechodzenie tej mapy razem z Vito. Ja się z Wami żegnam, pa pa!